Następny odcinek, tym razem znowu z Minecrafta. Kiedyś też nagrywaliśmy Minecrafta, więc co? Będziemy znowu nagrywać Minecrafta. Pyk, pyk, pyk. Tu mamy villagerów i żelaznego dźwięki golema. Bu, bu. Ale fajne dźwięki golema. Ja sobie będę tu kopał, bo chcę to wygrać, więc to pyk, pyk, pyk i pyk. A tutaj co my tu mamy? Villagera! On ma normalnie pistolet. Albo tego zabiję, bardziej się opłaca. Pyk, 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 pyk. E, e, e. Hmm. Muszę cię zabić. Idę cię zabić. A, mam diamentową zbroję. Mu, mu, mu. Fu. Jaki rip Steve, o co ci chodzi? I idę na kompa. Chcę zagrać w Minecrafta. Ej, zagram w Minecrafta. Zagram w Minecrafta. Eee. Ej, daj współkator. Masz. Ja chcę. Ja chcę, chcę grać w Minecraft. Minecraft. Ja chcę grać w Minecraft. Tak, będę grał w Minecrafta, zobacz to. Mordecko, zobacz to, będę grał w Minecrafta. Czekaj, e, czy w ogóle jest... Nie, nie było na tym komputerze. Nie, ja cię, bo pamiętam, że były... Albo mam pomysł. Dało się grać na komputerze, tylko trzeba wziąć z propsów. Z propsów trzeba wziąć komputer. Czekaj. Gdzie jest komputer? Halo. O, tu, tu, tu. Będę grał w Minecrafta. Minecrafta w Robloxie. Tu jest ten Roblox Fortnite. <laughs> Tylko muszę to bardziej... O, dobra. O, jest. Jest. To jest enchantową zbroję? Tak. Tak, to ja enchantową zbroję. <laughs> Ding, ding, ding. Daj sześćdziesiąt cztery emeraldy. Czyli stały cały stek. Poczekaj, zaraz ci e, e, pieniądze to będą. Ok. Pieniądze to będą, ok. To czekaj. Okej, no to pieniądze, czyli emeraldy mu dam. Dam emeraldy. Emeraldy. Niu, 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 I teraz sobie on mi dał y, z Enchant zbroja. Co? Co? Y, y, ta, Minecraft. No to y, zakładam. Zakłada. Zakuwa. Zakładam, tylko poczekaj. E, diamond zbroja mine Minecraft. Muszę kończyć. Pa. No to co, w trakcie nagrywania będzie kończył, no super. Tylko gdzie jest ta enchantowana zbroja? <gasps> Bu, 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 bu. Żartuję. Aha. X D, pa, żartuję, pa. X D, no to kto układa w kółko? Kto mój safe w kółko okrada? <laughs> Zbanowany X D. No to co? Mamy enchantowaną zbroję. Wow. Mamy enchantowaną zbroję, ale zostaliśmy sami. Wiesz co? Pokonuję cię. Mm, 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 mm. Fajnie było, ale się skończyło. Nie ma villagera, bo wyszedł z gry. Jeszcze go tutaj dokończę. O, to będzie jego punkt. O, tutaj zrobię kółko ze strzał. No i gites. I tu mu strzelę. O. No, no i git. Postrzelony teraz. Włączam wszystkie efekty, aby ten dom się spalił. Ten dom będzie całkowicie zniszczony. Ten dom nie będzie istnieć. Mam nadzieję, że nie na takie coś stać, że spalę ten dom całkowicie i nie będzie istnieć. Taki jest mój plan. Chcę się ich pozbyć wszystkich. Łącznie z spalonym ciałem zabitym, bro. Idę tutaj, tutaj. Uuu, malala, ktoś tutaj widzę, że ukradł. Mm, tu nic nie ma. Chyba jednak nie spalimy domu, bo nie mam możliwości, ale trzeba najpierw to tutaj. Trzeba go podpalić. No to co? Mm, co sebek? Co sebec? Idę na dół. No, muszę spalić to no wszystko. A, nawet mm, wszystko wykopię tutaj, bo chcę wykopać ten dom. O, gramy coś innego? Okej. Okay. To y, koniec y, filmu. No to papa widzowie.